Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko, z tej strony Kiełpik, a to kolejny odcineczek z C S A. I z racji tego, że troszkę nam popadał śnieżek, także w C S ie też jest. No i dzisiaj gramy jeden na jednego na Daście dwa, z Ka- jest z nami Kazik.
No cześć.
Także lecimy, zaraz zobaczymy, jak to tam wszystko wyjdzie. Pewnie Kaźmierz wygra, Kaźmierz ma cztery, także gość jest.
Zobaczymy, jak mnie to pójdzie. Gramy na A czy na B jeszcze? Dobra. Bo nie wiem, czy ogólnie gramy na wszystko. Ogólnie to sporo szukania, nie wiem, czy na A tylko może, co? Patrz taki cichutki.
To A czy B też?
Pogramy w takim razie.
Co?
Na jeden chyba B S.
Czyli na A, A, tak?
Może być.
Dobra. Kurwa. A, C Z-kę frajer miał i dlatego. Dlatego żeś nie strzelał. Z daleka, frajerze.
Po cholerę. <laughs> Jak ty...
No bo byś mnie nie trafił nawet.
<laughs> Nie, C Z jest bardzo celną bronią. Tylko wydaje.
No ale z daleka ciężko byś miał mnie trafić. O, patrz, ta widz właśnie mi przysłał ofertę za trzy skrzynki. Wymienił się za mnie na Maka. Przynajmniej jakiś skin będzie do Maka, nie? Bez skina.
Że... Yy, ja broni nie miałem na spawnie, tylko miałem ją wywaloną dalej, że w razie co, to ja już miałem ją na tym, na B S-ie praktycznie pod B S-em.
Aha. Mhm.
Hmm? Masz rację. Nawet w piachach. No siądź, Fran.
O nie, fuck. Kurde.
Dobra, nie skacz, bo cię odstrzelę.
Bo auga miałeś, frajerze to.
<laughs>
Ale C T łatwiejsze jest tutaj bronić bombside'u.
Mogliśmy zaczynać na odwrót.
Dobra. W sumie to. I tak, przegram i tak.
Odcinka.
Co?
W sumie to już by był koniec odcinka, Kazimierzowi za dobrze idzie.
<laughs> Nie no. Tak, tak szybko się ci nie dam. Dobra. No nie. Kurwa, nie graj tym augem, no.
<laughs>
Frajerze.
Mam teka i auga, dobra.
No i po mnie. <laughs>
Jak, jak zabijesz mnie chociaż raz, to augiem już nie będę grał. Wybierz następną broń, czy mam grać.
Mm, pukawką.
No, Diglem, tak?
Może być.
Dobra.
No problem, my friend, no problem. No dobra. Ciekawe, jak miszka mi się zacina, kurde.
Mówię ci, kup na przewodzie, a nie się męczy z tym gównem na bezprzewodówce. Widziałeś coś? No właśnie. I Loci na pewno też został.
Dostał chyba.
Tak.
Ile?
Trochę.
Kurde. sześćdziesiąt dwa dostałeś. Ojej, ojej, weź wyrzuć tą broń.
Wyrzuciłem.
Może bez przybliżania lepiej będziemy grali, co?
Eee, ty może z przybliżaniem mi to tam bez różnicy.
Ok.
Dobra, chcie... nie no, mam twojego teka, także broni na razie nie kupuję żadnej.
Dobra.
Mów, mów gdzie idziesz, bo szkoda mi granatów na ciebie. <laughs>
Teraz longem.
No żartuję, idź gdzie chcesz.
No longem będę szedł. Daj mi uciec! No nie! Myślałem, że mnie fejkowałeś, frajerze.
<laughs> A mówię, bo nie myślał właśnie, mówię, pomyśli sobie, że fejkuję, dobra.
No myślałem, że fejkowałem na serio, ty, że fejkowałeś.
Ej, ale ty, ja słyszę tak biegnie? Nie, nie biegnie. Dobra, defuję dalej. Dobra, mam twojego y, łępa. Bezskinowego.
Tak, a ty masz skin do U M P? Nie masz.
Poczekaj. Y, P M, U M P, U M P, U M P. Włókno węglowe mam.
Mhm.
Gdzie ty jesteś? Cip, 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 Kaźmierz. Cip.
O ty frajer.
Ła, frajerze.
Że ci tak powiem, zaskoczyłeś mnie trochę, o.
A? Pierwszy raz mi się udało.
Może ci kupić jakąś broń i wyrzucić?
Nie, spokojnie. Chyba że tobie kupić. <laughs>
Nie, ja mam na easy kasę.
No ja też.
Dobra, gram diglem. Come on, go fun, go fun. Ta-ra-ta-ta.
Teraz taktyczny flashing na shorta.
Oż ty, że cię nie widziałem nawet.
Aj tam. O, błotniaczek. <laughs> Patrz, taki błotniak.
No błotniak, zamarznięty błotniak.
Chyba gdzieś go znalazłeś, co?
Nie no, będę grał pistoletami, to nie mam szans, ale dobra.
Nie no, graj normalnie ty.
Um, to czym by cię tu pocisnąć?
Tylko ty po prostu bez przybliżenia, nie?
Dobra.
Cip, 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 cip.
No co? Co się boisz, co?
Dobra, to łap gruszeczkę.
O kurde.
A frajerze, wiedziałem.
<laughs>
Specjalnie powiedziałeś.
A ja sobie siedzę, mówię, ciekawe co zrobi. <laughs> A nie to ładnie siądzie, ty.
Chciałem, że u góry. Hmm?
Nie, nie sądziłem, że tak ładnie siądzie.
A ci ładnie naprawdę siadło w luj.
Dobra, dwie rundy twoja grałem na pistoletach, reszta moja.
Hmm? Ta się okaże, panie Kaźmirzu.
No patrz, patrz co się teraz dzieje.
Dobra, nie ma sprawy. Mój friendzie.
Kurwa, jeszcze nie poleciał tak jak chciałem. Gdzie spierdalasz? Ale się zablokowałem Onejda. Nic nie słyszę. Dosłownie nic. Bo teraz.
O!
No i ale fartuch ście.
Ho, ho! Ale to zrobiłem, co?
Ale człowieku, nie wiem co się z Nade'em stało, on w powietrzu jak gdyby się zablokował przede mną i spadł mi pod nogi.
Szaleniec. Mm.
A i tam na razie nie jest źle.
No nie jest najgorzej.
No. Żebyśmy na tamtej grali, to wtedy, to bym wygrał może.
Nie, bo tamta mapa była ciemna.
Nie, nie tamta.
A na tej
Ta inna. Dostałeś?
Coś ty.
Kurde. Dobra, idę shortem. W dupie.
Nie musisz mówić, gdzie idziesz. Masz, ale trzydzieści trzy sekundy ci zostały.
O nie! Kurde.
O nie! Jesteś...
Jesteśmy zgubieni. <laughs> Dobra.
Biegłeś dołem chyba, co nie?
Nie.
To jest longa?
Tak.
U.
Wabika tam się rzuciłem.
Ale rzuciłeś tam, w sensie byłeś na tamtej pozycji na shorta i rzuciłeś tam.
Nie. Z tego rzuciłem. Z mida.
A no z mida, bo z, jak myślałem, że z...
Nie no, to tak, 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 się, tak się chyba nie da.
Da. Masz, bo zima.
Nie! Co ci siodło? Kurna. A i przypominam, że dzisiaj do szesnastu gramy. Bo zawsze ten e, mecze są do dziesięciu. Ale później e, na YouTubie ten za krótko jest, bo tam wyjdzie, zależy jaki mecz, ale jak na mapie jakiejś e, małej, to tam z osiem minut to... To jest mało.
To jest nic.
No.
Ktoś zacznie oglądać i nie ma co oglądać.
No właśnie o to chodzi.
Po głowie.
Kurde, zablokowałem się gdzieś.
<laughs> Waląć centralnie w drzwi.
Nie, bo na ślepo szłem. Mówię, flesza wyrzucę i ogień. A i dostałem od ciebie jeszcze flesza. Na ryj centralny.
No ja flash nie od ściany i one wtedy tam wlatują tak głęboko w miarę i wtedy oślepiałem wszystkich. A jak się wkurzysz i P dziewięćdziesiąt i takiego flasha i tam pizgniesz, to zapierdzielasz po swoje.
No. W sumie jo, tylko że u nas szkoda, że śnieg że zeszedł, bo bra- brakuje tego klimatu, nie?
No trochę roztopniał.
Może na święta będzie.
Nie może kolejny święto.
Ci powiem na T T, nie? Żeby było na dwa spawny, to by prościej było.
O, dla ciebie. Tutaj na dwa spawny. W sensie raz tu, raz tu by spełniło?
Plantuj, plantuj. Nie! Nie! No nie!
Jakbyś nie podskakiwał, to bym cię nie widział.
Miało być tak fajnie. Kurde.
A na flashu uciekałeś?
No. Mówię w dupie, zaplantuję na shorta, pójdę na shorta i go zapieprzę, nie? Miało być tak fajnie, no. Kurwa.
Boże.
Co za mecz. A wtedy co my się uśmieli? <laughs>
No, w ostatnim u ciebie, co graliśmy na twoim.
Tak się strocholim, że hej.
Yy, a ja pierdzieliłem całego twojego spawna.
Ta? U mnie byłeś na spawnie?
No nie na spawnie, ale przebiegłem od twojej strony.
Aha. Ja przez B szłem. Znaczy prawie przez B.
No ja midem szedłem, czyli przez B musiałeś przejść mida. Od B mida na dół, tak? No, no bo ja przeszedłem przez mida, przepierdzieliłem i cię nie widziałem.
Gdzie jesteś? No! Kurwa nie. Ale się wkurwia na tą grę. O kurwa. Szmata jebana.
Dać ci wygrać tak poza odcinkiem? Tak.
Nie, nie trzeba.
<laughs> Nie, no ale nie ma co, nie przesadzajmy, rangi różnicy są.
Ta. No jakbyś przegrał, to naprawdę byś się upokorzył.
No ja bym się upokorzył to bardzo, a ty jakoś nie za bardzo, no bo to G cztery kontra S pięć, no to jest um,
No. Prawie kałach ty.
pięć rang.
Znaczy byłeś i spadłeś.
No by, by, byłem, spadłem, byłem, spadłem, byłem i spadłem, ale spadłem, no bo mnie kikli kilka razy z cham złodziei.
No. Szkoda, że też, że kałachem nie jesteś, to byś bardziej się pokorzył. <laughs> Słyszę, jak na longu frajer czeka na mnie.
Dostałeś flesza? Ty? No odezwij się, dostałeś flesza, bo z longa rzuciłem.
O!
O, siadło mu!
Dostałem flesza. Na dobry flash. Ale letko. A z czego to rzucałeś w ogóle?
Kawałek od drzwi się odsunąłem koło tej beczki. Ale wiedziałem, że...
Aha.
O, zmiana strun tak w ogóle.
No.
Struny zmienione. To teraz patrz, taki opik ze mną zremisuje i będzie mistrz.
Hmm, dobrze by było. Żeby tak było.
Tylko na A. Only A.
No, no, only A.
Jadę ci tam jak.
Dawaj. Pojedź mnie chociaż raz, no weź. O, na szorcie jesteś? Wychyl, wychyl, wychyl. Legend trafił. O!
O.
<laughs> Co trafiłem?
<laughs>
Jaki fort?
No ja cię widziałem, mówię, dobra, lecę dalej. <laughs> A mówię, nie, zaczął strzelać, ja mówię, o nie.
Heh.
Tak to my się...
Mówię, trochę go pofejkuję.
Tak to my się bawić nie... O, jeszcze ten Nate i będzie pasownie.
Patrz tego, jakiego skina ma, ale nie Factory New.
No nie.
Trochę szkoda.
A po szorcie popierdalasz.
Cie. Fuck. Ammo mi się skończyło.
Ale zlamiłem!
Teraz to, żeś mnie tak trochę zrobił, bym powiedział bardziej mm, tak taktykowo.
Ale zlamiłem, w cholery. Ja cię dawno już powinienem z Digla zabić.
Hmm.
Trochę zlomiłeś. Trzeba się przyznać.
Dobra, Famas kieł.
Powinien boom headshot i koniec.
Ale brzydki ten Famas.
To jak ty. <laughs>
A ty frajerze. No teraz siadł.
No.
Ok, tak jak chciałem.
<laughs> Ohoho.
O, ty, nie sądziłem, że ty tu przyjdziesz. <laughs> O jebany, jak się wystraszyłem.
No. Taratata. Co?
I tak się gra.
Ale połowa? A rank więcej, jeśli połowa?
No jak? sześć, a cztery, no.
No.
A pięć.
Oh.
A jak ty strzelałeś? Tak było słychać, jakbyś auto szmaty miał. Mówię, co jest kurwa?
Nie. Bo pestkowałem.
E, e. Patrz, ta ludzie jeszcze Kaźmierz przegrał, co on odpierdala w ogóle? Zamaniane.
Przegrasz. To nie będę już takim frajerem, że autoszmatę będę grał, nie?
Co ten napis skina ma tu na sobie, nie wiem.
Jaki?
Eee... Jorcik.
Kurde, jak się zlękłem ciebie w dupę.
Ale co?
Najgorsze takie stresy.
Było słychać, że zaskoczyłeś. Ja mówię, kurde, nie widzę go. I tak se idę za tobą.
No ale flesza wyrzuciłem, myślałem, że nie będę słyszał. Kurna dziad. Widzicie? Widzicie? sto sześćdziesiąt kili.
O.
O Kaźmierz, pochwal się, ile masz?
Na czym?
Na...
Na czym?
Penalty.
Trzy i pół?
Mhm.
Tysiąca?
Mm.
Smoke mi nie siadł. Idę na short.
O, widzę cię. <laughs>
Ja ciebie też.
Kurde w dupę. Jeszcze dwie rundy i koniec.
Kaźmierz gra chyba. Dobra, szybko kończymy i, i jadę kurczaki pozamykać.
Ła. To weź tam na obiad mi przywieź. Z jednego.
Nie no, dzisiaj, dzisiaj była znowu pomidorowa.
Dlaczego cofnąłeś na mida?
Szedłem na mida, tylko flasha tu.
No słyszałem.
Palony kiełpik.
Kurde tam. Zasrany obrzym.
Ale zobacz.
Wypierdzielaj mi z tym gównem. Dobra, więc tak.
Graję A W P, bo pewnie zbierałeś na A W P mi.
No, to daj mi kurde kasę.
No to trzeba, to bym ci kupił, zostawił na... zaniósł ci, kupił sobie jeszcze jedną broń i byśmy zaczęli jak gdyby od zera.
Jo tam. To nie da się tak, bo byś nie zdążył donieść.
No zdążyłbym ci, bym kupił sobie, wyrzucił jedną, drugą zostawił.
Now, nowy czas by był.
Jedną bym tobie zaniósł, drugą bym wyrzucił.
No, teraz to nie. Teraz... O! Nice.
Skanował!
<laughs>
Zostaw to. Zostaw to, frajer.
Jest. Tu, no nie, nie wziąłem. Kurde.
No, nie, nie, nie. To, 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 to.
A.
Dobra, idę z y, pistolem tylko. Ujebanym w błocie.
No, czyli degle.
Dildo.
Degle, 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 degle. Kurde, na fleszu.
Ach.
Flesza wyrwał. Dobra, Kazimierz wygrał, Rodzieska, także trzymajcie się, zostawcie jakąś łapkę suba. Na razie, cześć, piątka.
Siema.